Który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas z pożytkiem doczesnym, wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Najświętsze Serce Jezusowe, niepokalane serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, Święty Józefie Kalasanty, dzisiejszy patronie, módl się za w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Zmiłuj się nad nami. Módl się za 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 nami.
Amen. Katechizm Rzymski według Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z rozkazu najprzód Piusa piątego, potem Klemensa trzynastego. Czytam z wydania Jasło czcionkami drukarni Stigera w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku z rozdziału drugiego pożytku modlitwy kolejne punkta. Punkt czwarty. Czemu nie dostępujemy czasem, o co prosimy? Ale się czasem zdarza, iż nie otrzymujemy u Pana Boga to, o co prosimy. Prawda. Lecz na ten czas Pan Bóg najwięcej pożytkowi naszemu folguje, albo dlatego, iż nam innych większych dóbr użycza, albo też, iż nam to ani jest potrzebne, ani pożyteczne, o co prosimy. I owszem, jeżeli by to dał, podobno by nam rzeczą próżną i szkodliwą było. Bo święty Augustyn powiada, iż Pan Bóg, będąc łaskaw na nas, niektórych rzeczy dać nam nie chce, które zagniewawszy się daje. Czasem się też i to zdarza, iż tak niedbale prosimy, że ani sami na to uwagi nie mamy, co mówimy. Ponieważ zaś modlitwa jest myśli do Boga zbliżenie, więc nasz umysł, który w modlitwie prosto do Boga zbliżać się ma, jeżeli by się tułał po świecie, jeżeli by też bez wszelkiej pilności nabożeństwa lada jako modlitwy były mówione, jakże więc ten próżny dźwięk mówienia chrześcijańską modlitwą nazwać możemy?
Zatem dziwować się nie potrzeba, jeżeli Pan Bóg do woli naszej nie czyni, kiedy i my sami przez niedbalstwo i niewiadomość naszej modlitwy niejako po sobie to pokazujemy, iż mieć tego nie chcemy, o co prosimy. Albo też prosimy o te rzeczy, które nam są szkodliwe. Piąty punkt. Tym, którzy dobrze proszą, Bóg więcej daje, niżeli żądają. Przeciwnie zaś tym, którzy proszą i wiedzą, czego proszą, daleko Pan Bóg więcej daje, niżeli od Niego żądali. Co i apostoł przyznaje w liście do Efezów. I pokazało się w onym syna marnotrawnego podobieństwie, który tak rozumiał, że mu się bardzo dobrze powodzić miało, jeżeli by go był ojciec miał tak u siebie jako najemnego sługę. Nie tylko zaś w ten czas, kiedy żądamy, ale gdy o czym porządnie myślimy, rozmnaża Pan Bóg łaskę swoją już to dostatkiem darów, już też prędkiem udzieleniem rzeczy proszonej. Co okazują Pisma Boże, kiedy onych słów używają? Pożądanie ludzi ubogich Pan Bóg wysłuchał, albowiem potrzebujących ludzi wewnętrznym i zamilczonym żądzom, jakoby zachodzi Pan Bóg ich głosu, albo słownej prośby nie czekając. Trzeci pożytek. Łączy się też do tego ów pożytek, iż modląc się pomnażamy i ćwiczymy nasze siły duszne, a najwięcej wiarę. Bo jako ci niedobrze się modlą, którzy nie ufają w Bogu, jak mówi, wzywać tego będą, w którego nie wierzą, tak też chrześcijanie im się pilniej modlą, tem więcej pe- i pewniej staraniu i opatrzności Bożej wierzą, która tego chce osobliwie po nas, abyśmy od niej wszystkiego żądali, odkładając do niej czegokolwiek by nam potrzeba było. Modlić nam się dobrze, wytrwale, pobożnie. I jeśli nie otrzymujemy to, o co prosimy, patrzeć, czy się dobrze modlimy, patrzeć, czy rzeczywiście tego potrzebujemy, czy nie przyniosłoby nam szkody to, o co się modlimy. Gdybyśmy otrzymali tak, jak się modlimy, tak jak, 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 jak chcemy, to otrzymać.
Ale czasem zdarza się, iż nie otrzymujemy u Pana Boga to, o co prosimy, prawda, lecz na ten czas Pan Bóg najwięcej pożytkowi naszemu folguje, albo dlatego, iż nam innych większych dóbr użycza, albo też iż nam to ani jest potrzebne, ani pożyteczne, o co prosimy. I owszem, jeżeli by to dał, podobnym, podobno by nam rzeczą próżną i szkodliwą było. Pan Bóg wie czego, jak potrzebujemy. I pouczenia duchowne ojca Garrigou Lagrange, dominikanina, trzy etapy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Oryginał wydany był w Paryżu w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Tłumaczyła siostra Franciszka Służebnica Krzyża. Czytam z opracowania wydanego w Poznaniu w sześćdziesiątym, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym Palotinum. I teraz przychodzi punkt, który trudno jest przeczytać, bo jest tabelką. Organizm duchowy można na, na, przedstawić w następującej tablicy cnót i daru. Jest taka no, tabelka, rysunek. On się wyjaśnia w poszczególnych punktach, które odczytuję. Artykuł drugi. Cnoty teologiczne. Czasem powie się teologalne albo boskie. Cnoty teologiczne są cnotami wlanymi, czyli mamy je od Pana Boga, których przedmiotem jest sam Bóg, nasz cel ostateczny, nadprzyrodzony. Cnoty teologalne to wiara, nadzieja i miłość w różańcu. Zanim rozpoczniemy, najpierw upraszamy o pomnożenie tychże cnót. Dzięki wierze wierzymy w Boga i wszystko, co Bóg objawił. Dzięki cnocie nadziei mamy nadzieję osiągnąć to, co jest nam o, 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 y, obiecane, czyli niebo i wszystkie środki do niego potrzebne. Miłość, że otrzymamy, że y, będziemy mogli Pana Boga kochać tak, jak, jak jest nam przykazane. Pana Boga i bliźnich. Cnoty teologiczne są cnotami wlanymi, których przedmiotem jest sam Bóg, nasz cel ostateczny, nadprzyrodzony. Dlatego noszą nazwę teologicznych. W przeciwieństwie do nich przedmiotem cnót moralnych, wlanych są środki nadprzyrodzone odpowiednio do naszego celu ostatecznego. Czyli tu się nie używa tej nazwy ojciec Garrigou, tu chodzi o cnoty Kardynalne cztery. Roztropność, sprawiedliwość, męstwo, umiarkowanie. W przeciwieństwie do nich przedmiotem cnót moralnych wlanych są środki nadprzyrodzone, odpowiednie do naszego celu ostatecznego. Tak więc roztropność zwraca nasze czyny w tym kierunku. Religia sprawia, że oddajemy Bogu cześć należną, sprawiedliwość wymaga, abyśmy oddali każdemu, co się mu należy. Męstwo i umiarkowanie regulują naszą uczuciowość, tak aby nie dać jej się zabłąkać i by doprowadzić ją do współdziałania na swój sposób z naszym dążeniem do Boga. Z cnót teologicznych wiara wlana jest jakby zmysłem duchowym wyższym, pozwalającym nam słyszeć harmonię Bożą niedostępną dla żadnego innego środka poznania. Sprawia ona, że wierzymy we wszystko, co Bóg objawił. Wiara wlana. Dar wiary, że wierzymy we wszystko, co Bóg objawił, ponieważ jest On samą prawdą. Kiedy otrzymujemy dar wiary wlanej? We Chrzcie Świętym. Wiara wlana jest jakby wyższym zmysłem słuchu, wrażliwym na symfonię duchową, której twórcą jest Bóg. Także tu trochę poezji mamy tak w tym, co, co słyszymy. Jest więc różnica ogromna między czysto historycznym studiowaniem Ewangelii i cudów, które ją potwierdzają, a nadprzyrodzonym aktem wiary, w którym wierzymy Ewangelii jako Słowu Bożemu. Człowiek wykształcony i szczerze szukający prawdy może, i pro, może prowadzić badania historyczne i krytyczne Ewangelii, potwierdzających ją cudów, nie dochodząc jeszcze przez to do wiary. Uwierzy on w sposób nadprzyrodzony dopiero wtedy, gdy otrzyma łaskę wiary, która wprowadzi go w świat wyższy, wyższy nawet niż życie naturalne anioła. Łaską bowiem zostaliście zbawieni przez wiarę i to nie z was, bo i ona jest darem Bożym, mówi święty Paweł. Jest ona podstawą usprawiedliwienia, wiara, gdyż daje nam poznać cel nadprzyrodzony, do którego powinniśmy dążyć. Kościół podał jako dogmat przeciw semipelagianom, że nawet initium fidei, początek wiary, jest darem łaski. Kościół podał jako dogmat przeciw semipelagianom, że nawet initium fidei, początek wiary, inicjacja wiary, jest darem łaski.
Wszyscy wielcy teologowie wykazują również, że wiara wlana jest z istoty swej nadprzyrodzona. Nadprzyrodzonością o wiele wyższą niż nadprzyrodzoność cudu, cudu widzialnego lub proroctwa, które zapowiada przyszłe zdarzenia porządku naturalnego, jak na przykład koniec wojny. Wiara sprawia w istocie, że zgadzamy się w sposób nadprzyrodzony i niezawodny na to, co Bóg nam objawia o swoim życiu wewnętrznym. W formie, w jakiej podaje nam to Kościół, który ma powierzone przechowanie objawienia. Wiara wlana należy więc do porządku nieskończenie wyższego niż studia historyczne i krytyczne Ewangelii. Jak słusznie mówi ojciec Lacordaire, bywają uczeni, którzy studiują naukę katolicką, którzy nie odrzucają jej z niechęcią, a nawet powtarzają nieustannie, jakże szczęśliwi jesteście, że macie wiarę. Chcielibyśmy ją mieć, tak jak wy, a nie możemy. I mówią prawdę, chcą wierzyć, ale nie mogą jeszcze, gdyż studia i dobra wola, dobra wola nie zawsze zdobywają prawdę, aby jasno się okazało, że pewność rozumowa nie jest pewnością pierwszą, na której się opiera nauka katolicka. Taki uczony zna więc naukę katolicką, przyjmuje jej fakty, odczuwa jej siłę, przyznaje, że istniał człowiek, który nazywał się Jezus Chrystus, który żył i umarł w sposób cudowny, wzrusza go krew męczenników, ustrój Kościoła, chętnie przyzna, że jest to najwspanialsze zjawisko w dziedzinie świata, powie prawie to prawda. A jednak nie wyprowadza wniosków, czuje się przytłoczony prawdą. Jak gdy we śnie widzi się bez patrzenia. Ale pewnego dnia uczony ten padnie na kolana, poczuje nędzę człowieka, wzniesie ręce ku niebu i powie: z głębokości nędzy mojej wołam ku Tobie, Boże. W tej chwili coś się w nim dokonuje, łuska spada mu z oczu, tajemnica dopełnia się, człowiek się przemienia. Staje się cichy i pokornego serca, już może umrzeć, gdyż zdobył prawdę. Gdyby dla osiągnięcia motywu formalnego wiary chrześcijańskiej wystarczyła wiara nabyta, zrodzona z badań historycznych, Ewangelii potwierdzających ją cudów, wiara wlana byłaby zbędna. Podobnie jak byłyby zbędne nadzieja wlana i miłość wlana. Wystarczyłaby naturalna dobra wola, o której mówili Pelagianie. Dla nich łaska i cnoty wlane nie są absolutnie konieczne do zbawienia, jedynie do łatwiejszego pełnienia aktów życia chrześcijańskiego. Także modlić nam się jest, jak apostołowie, Panie, przymnóż nam wiary.
Coś do, do pytania, do zauważenia ze strony czcigodnych wiernych. To jak to jest z tą wiarą? Mamy ją czy nie? Tak? Co mamy we chrzcie? A, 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 a no, we chrzcie jest wlana łaska.
A co jest wlane? A jest wlana, co, a co jest niezbędne?
A, a jednocześnie można mieć wlaną łaskę we chrzcie i w jakiś sposób stanąć jako człowiek niewierzący. Odrzucić łaskę wiary.
Albo tą właśnie wiedzę.
Inaczej czytać będzie Ewangelię, yy, Pismo Święte ten, który czyta ze względu na wiarę, a inaczej będzie, będzie czytać, proszę, badacz.
Badacz. Badacz.
Tak. Mo, może ze wszystkim się zgadzać, wszystko to jest prawda, ale nic z tego nie będzie przyjmował jako pewne światło dla swojego życia, tylko pewna taka, no, no, no tak jest, ale, ale na pewno nie będzie gotowy za tę prawdę żyć i umierać. Zawsze jest nam prosić o, dziękować za łaskę wiary, kto dziękuje, dwa razy prosi i prosić. Panie, przymnóż nam wiarę. Wiarę wyznawać, wiarę szerzyć, wiarę bronić. Nigdy się wiary nie wyprzeć. Stracimy wiarę, łaskę wiary, zaprzemy się wiary, stracimy wszystko. Usprawiedliwieni, zbawieni jesteśmy ze względu na wiarę. Bo jeśli odwrócimy prawdy, które Pan Bóg objawił, nie mamy jak zbawić duszy. Jeśli będziemy praktykować życia wiary przez, przez uczynki wiary, przez kult, stracimy życie wieczne. Wiara do zbawienia jest koniecznie potrzebna. Bez wiary nie ma zbawienia. No jednocześnie jest darem, którym Pan Bóg chce nam dać, łaska, którą daje. Pan Bóg chce nam wlać łaskę wiary.
Niektórzy by się chcieli postawić w sytuacji, dzisiaj wielu takich jest. Ty tak mówisz, bo ty masz wiarę, a ja nie mam wiary. A nie, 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 nie jest, że on nie ma. Tylko nie spełnia uczynków wiary, może tak być. I, i właśnie to, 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 to oświecenie wiarą gasi w sobie. Nie ma, no jest jak badacz właśnie. Nie neguje. Ale nie jest tym, które, którego życie oświeca wiara. Jest takim neutralnym chce być. On nie jest neutralny wtedy. Tylko naraża się na, na utratę wiary. Dalsza część będzie następować. Jakoś nam się to, daj Boże, będzie wyjaśniać. A jakby się nie wyjaśniało, to najważniejsze, żebyśmy się modlili jak apostołowie. Panie, przymnóż nam wiary. Kiedy tak czynimy, już mamy wiarę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was w pokoju Bogu Ducha oddam. Za tych, co pomarli dzisiejszego dnia, requiem aeternam dona eis Domine, lux perpetua luceat eis requiescat in pace.
Amen.
Za tych, co pomrą dzisiejszej nocy, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja. Ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, ją znosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Ad maiorem Dei gloria, Deo gratias. Dobrej nocy.